Siemanko, z tej strony Qester, witam w moim pierwszym odcinku z World of Tanks. Tak. Oczywiście jak wejdę już, bo tam jest później odliczanie, więc ja zrobię krótkie cięcie, może już wejdę do bitwy, żeby nie przedłużać. Tak i tak mam mało czasu. <clears throat> Dzisiaj może raczej zdążymy tylko jeden meczyk. Może dwa, nie wiem. Ale wątpię. Dobra. Albo w sumie już zrobię cięcie, więc do zobaczenia w arence. Dobra, jesteśmy już w bitwie. Zaczynamy. Też pojadę sobie tędy. Ale mi się ciężko gra bez tej myszki. No gdzie to tam trzeba... O, no to sobie zjadę. <clears throat> Zjedziemy na dół i pojedziemy objąć jakąś bazę, na przykład, no, swoją bazę objąć. Albo i... <clears throat> Idź. W ogóle mam strasznie mało życia w tym czołgu, ponieważ <clears throat> ten to jest drugi tier i dopiero co niedawno go kupiłem. Dobra, zjeżdżamy. No i zniknął. W tym czołgu jest akurat maksymalna prędkość 35. Jak widać, życia strasznie mało. Oj, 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 naparzają z góry. Fuck. Trudno. Escape, wróć do garażu. Tak, chcę wyjść z bitwy. Zagramy sobie następnym czołgiem. Dobra. Oj, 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 słabo.
Strasznie słabe mam coś te czołgi. Jakoś pamiętam, że miałem szybsze strasznie. Dobra, trudno, zagramy tym. Dobra, to ja znowu zrobię krótkie cięcie, żeby nie przedłużać. Widzimy się w bitwie. Dobra, jesteśmy już w bitwie. Polecimy może. O, ja tą arenkę akurat lubię. Jak widać, tam są nasi. Coś muszę zobaczyć. Dobra, jedźmy. Tutaj, dobra. To czyli oni, można powiedzieć, że zaczynają tam lub tam. Dobra, trudno. Jedziemy. Jezus, jaki duży czołg. Pojedziemy za ten krzaczek, oczywiście. Zawsze się chowałem tam, za tymi skałami i strzelałem, ale teraz się schowamy za ten krzaczek. I tam widzę kogoś już, ale jeszcze nie mogę. Oj! Jak został trafiony? Oj, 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 oj. Też dostaję, dostaję, nie! Widzicie, a jednak zdążymy raczej zrobić 3 bitwy. A to wszystko przez te głupie czołgi, którym się chyba z 3 usunęły. Dobra, trudno. Sobie weźmiemy ten. Ten ile jedzie? 24, o Jezus. A, moc. O. Dobra, weźmiemy ten. Już jest 6 minut nagrywania, więc ja znowu zrobię krótkie cięcie. Pewnie mnie znowu od razu zabiją. Dobra, to ja robię krótkie cięcie i widzimy się w bitwie. Dobra, jesteśmy już w bitwie, jak widać. Mamy tylko dwa duże czołgi, chyba. Nie, 4. Albo, nie, 3.
Nie. Nie wiem, dobra, trudno. Jeden się nie rusza, jak widać u nas, no to już mamy jednego mniej. Sobie autko przejedziemy. Zawsze staję sobie na fontannę, ale teraz myślę, żeby się schować tam między... Bo nie. O, oj, oj, oj. Oj, szybko się skryjemy za ten blok. Szybko! Fuck. Już wjeżdżają na tą tą. Zawsze jest tutaj taka akcja, niestety. Kuźde. Może cofnę się. Nie cofnę się. Jeszcze mam uszkodzoną gąsienicę, więc teraz pewnie dostanę hita. Oj, nie dostałem. Dobra, szczęście, szczęście. Oj, chyba tam nie wjadę. O, wjadę, dobra. Widzicie, dzisiaj nic nie ugraliśmy. Tak, ciągle mnie zabijali, niestety wyszłem już z sprawy, bo nie grałem ponad 2 lata w World of Tanks. Więc no tak. Jeśli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, wtedy będę wiedział, że to mam dalej nagrywać. Jak nie, to ja pomyślę, czy będę to nagrywał. No, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.